Żeby tylko wiatr nie rozwalał.
Nie, chyba nie.
Nie, nie, nie.
Chociaż to wszystko tak.
Piękne to piękne.
No ale to wie pani i pracy kosztowało. Pracę oni od ósmej godziny już zaczęli ten dywanik robić. To jest dużo pracy, później tam te reszty doszli do po dziewiątej i...
Tak.
Coś pięknego.
No coś pięknego. <laughs> No tak, tak jeszcze nie było.
No, no było już różnie, ale jeszcze tak to...
No a jeszcze, no jeszcze, no tego siostra mówi, idź, mówi, zobacz, mówi, jak żeśmy pięknie zrobili, mówi, jaki ten dywan, mówi, z kwiatów. Ja mówię, to ja już się ubieram, <laughs> idę patrzeć. Mówi, ksiądz mówi, mówi, jak przyjechał, to mówi, aż, aż mu dech zaparło. <laughs>
No ja też nie ma takiego kwiatu. Zawsze mi się te flakony wywracały. To na razie dobrze. Ale to musieli instrument ten cały na robić, bo to kiedyś wbijali kołki, to wszystko stało, teraz to już nie.
Tak z, tak z dołu to nie widać, ale z, to by, no to by patrzył i patrzył.
Z góry cudownie to wygląda.
Ale co schodek, co schodek to idzie ten w kwadracie.